Witajcie w kolejnym odcinku Anime Express News. Po dłuższej przerwie spowodowanej tym, że jestem już stary i mało mi się chce, wracam z, mam nadzieję, nową siłą. Dzisiejszy odcinek będzie pełnił funkcję załatania zaległości, więc składać się będzie z nieco starszych newsów. W przyszłym tygodniu wypuszczę odcinek, który nadrobi resztę nowinek. Zapraszam do oglądania. Na początek przypominajka o pewnym sporym wydarzeniu na naszym polskim podwórku. Pragnę przypomnieć wam, że już 20 maja w sieci Kin Multikino i Helios rozpocznie się projekcja filmu Jujutsu Kaisen Zero, który jest prequelem do wydarzeń z pierwszego sezonu anime. Poznamy tam całkowicie nowego bohatera, Okkotsu Yutę, który opętany został przez klątwę w postaci swojej przyjaciółki Riki z dzieciństwa, która to pewnego dnia traci swoje życie na skutek tragicznego wypadku. Chłopak odkryty zostaje przez Satoru Gojo i zwerbowany do Jujutsu High, gdzie szkolił się będzie ze znanymi już nam postaciami. Jego cel to wypędzić i uratować duszę Riki. Film, jeżeli chodzi o mangowy przekład, wykonany jest kalka w kalkę, a przy tym rozmach wybija dziurę w suficie za sprawą świetnie wykonanej warstwy audiowizualnej. Jestem przekonany, że w kinie efekt będzie piorunujący, dlatego uważam, że takie doświadczenie trzeba zobaczyć osobiście. Dajcie znać, czy wybieracie się na seans. Liczę, że będzie nas ogromna ilość, bo wiadomo, sukces sprzedażowy napędzi ten rynek w przyszłości i być może najnowszy film Shinkaia, czyli Suzume no Tojimari, o którym za chwilę, również zagości w naszych kinach. No to co, szturmujemy? Oficjalna strona internetowa anime Fumetsu no Anata e przypomina nam o premierze drugiego sezonu. Jako broń zastosowali oni działo w postaci nowego zwiastuna, który widzicie obecnie w tle. Pojawiają się tam pierwsze sceny z dalszych przygód Fushiego. Data premiery anime nastąpi w sezonie jesień 2022. Za drugi sezon odpowie nowe studio Drive wraz z innym niż dotychczas reżyserem, tym razem będzie to pani Kyoko Sayama. Manga Ao no Orchestra otrzyma animowaną adaptację. Jesienią trzeciego i ostatniego roku gimnazjum Hajime Aono, zwany cudownymi skrzypcami, przestaje grać na owym instrumencie z powodów osobistych. Pewnego dnia poznaje dziewczynę, która opowiada mu o liceum z prestiżową szkolną orkiestrą. Nagle tryby w zegarze życia Aono znowu zaczęły się obracać. To opowieść o życiu młodzieżowym, które wprowadza harmonię między muzyką a sprawami sercowymi. Manga w Japonii posiada już 10 tomów. Data emisji ani studio nie zostały póki co podane.
Wreszcie jest. Pierwszy zwiastun wideo nowego filmu Makoto Shinkaia, czyli Suzume no Tojimari. Akcja filmu dzieje się po wydarzeniach z filmu Tenki no Ko, jednak wydarzenia przedstawione zostaną z perspektywy nowej bohaterki. Podróż 17-letniej Suzune rozpoczyna się w cichym miasteczku na Kyushu, kiedy spotyka młodego mężczyznę, który mówi jej: szukam drzwi. To, co Suzune znajduje, to pojedyncze, zniszczone drzwi stojące pionowo pośród ruin, jakby były osłonięte przed jakąkolwiek katastrofą. Zahipnotyzowana magiczną mocą, Suzume sięga po klamkę. Drzwi zaczynają się otwierać, jeden po drugim w całej Japonii, krzywdząc każdego, kto jest w pobliżu. Suzune musi zamknąć te portale, aby zapobiec dalszej katastrofie. Premiera filmu w japońskich kinach 11 listopada tego roku. Kto wie, może film wyświetlony zostanie również w Polsce. Powstaje telewizyjna adaptacja light novel o tytule Nozomanu Fushi no Bōkensha. Ta mroczna opowieść fantasy posiada również mangowy przekład. Rent Fajna, 25-letni poszukiwacz przygód, od dekady sieka potwory. Jednak bez większego talentu do pracy Rent utknął, polując każdego dnia na slajmy i gobliny za skromne ilości monet. Wszystko to ma się zmienić, gdy trafi na pozornie nieodkrytą ścieżkę w labiryncie odbicia księżyca. Na końcu ścieżki spotyka legendarnego smoka, który połyka go w całości. Budząc się chwilę później, okazuje się, że Rent nie jest martwy, ale też niezbyt żywy. Jest teraz nieumarłym. Ilustrator powieści Jayan narysował ilustrację, aby uczcić tę nowinę. Widzicie ją obecnie w tle. Data emisji ani studio nie są jeszcze znane. A skoro przy siekaniu potworów jesteśmy, w sieci ukazał się pierwszy zwiastun szalenie wyczekiwanego nowego sezonu anime Kimetsu no Yaiba. Swordsmith Village Arc zapowiada się iście pasjonująco. Premiera widowiska w 2023 roku. Do produkcji powraca stała ekipa wraz ze studiem Ufotable. A teraz szybki news, który nie wymaga głębszej analizy. Pamiętacie jeszcze średnio przyjętego Isekai wa Smartphone to Tomo ni? Nie wiem czemu, ale po tylu latach jednak zdecydowano się na kontynuowanie tego anime. Tak więc w produkcji jest drugi sezon. Data emisji nie została jednak póki co ujawniona. Mało wam umierania głównych bohaterów? Czas więc na zapowiedź anime Yūsha ga Shinda. Tytuł jest dłuższy, ale darowałem sobie plątanie języka. Touka jest przeciętnym i nieco zboczonym farmerem w wiosce Cheza. Podczas gdy marzy o byciu bohaterem i zdobyciu dziewczyny, prawdziwy bohater, Sion, walczy z demonami, które grożą inwazją. Ale pewnego dnia Touka przypadkowo zabija bohatera. Po śmierci legendarnego Hirosa, kto teraz uratuje świat? Touka szybko zakopuje ciało Siona, aby ukryć dowody, ale następnego dnia budzi się i odkrywa, że przejął jego ciało. Anime powstaje w studiu Liden Films, a jego premiera zaplanowana jest na 2023 rok.
Dobra, hamowałem się przed czytaniem długich nazw anime. Tym razem podołam. A więc light novel o nazwie Hyōken no Majutsushi ga Sekai wo Suberu Sekai Saikyō no Majutsushine de Ar otrzyma serial TV. Akademia Magii Arnolda to szkoła dla elity, a Ray White to po prostu zwykły facet. W rzeczywistości nie wydaje się być szczególnie uzdolniony w magii i jest trochę niezdarny. Dlatego nie ma nic wspólnego z plotką, że jeden z wielkich magów, czarodziej lodowego ostrza, jest członkiem nadchodzącej klasy, prawda? <laughs> Śmiechłem, dobry opis. Premiera anime w styczniu 2023. Kurde, no jest szansa na dobrą grową adaptację anime. Pamiętacie, jak zapowiadałem dla was projekt animowanej wersji gry Legend of Mana o podtytule Teardrop Crystal? W sieci ukazał się pierwszy zwiastun serialu, który prezentuje piękny kadr, projekty głównych bohaterów i plakat promocyjny. Legend of Mana to czwarta po Trials of Mana gra z serii Square's Mana, która zadebiutowała na PlayStation w 1999 roku. Zremasterowana wersja została wydana na PlayStation 4, Switchu i PC w czerwcu 2021. Wygląda na to, że będzie to wierna adaptacja gry, patrząc na projekty postaci. Data emisji nie została póki co podana. Anime powstaje w studiu Graphinica i Yokohama Animation Lab. A skoro jesteśmy przy growych adaptacjach, myślę, że sporą część widowni ucieszą nowe informacje o trzeciej części anime Utawarerumono z podtytułem Mask of Truth. A więc dostaliśmy nowy całkiem pokaźny zwiastun serialu. Dodatkowo gruchnęła informacja o tym, że serial liczyć będzie aż 28 odcinków. No i wreszcie najważniejsze, premiera anime zaplanowana jest na sezon lato 2022, a więc na miesiąc lipiec. Miło, miło. Japońscy fani wybrali swoje ulubione anime sezonu zimowego. Według Filmarks, czyli najbardziej popularnej japońskiej strony zajmującej się recenzjami filmów, dram oraz anime, najlepszą serią poprzedniego sezonu okazało się Shingeki no Kyojin The Final Season Part 2, zdobywając 4,47 z 5 możliwych punktów. Na drugim miejscu, co może po niektórych zaskoczyć, był czwarty sezon Aggretsuko, który zdobył 4,31 punktów. Podium zamyka JoJo Bizarre Adventure Stone Ocean z 4,27 punktami. Japonia to kraj, który słynie z różnych dziwactw. Jedną z nich jest rosnący trend na sprzedaż i kupno używanych żeńskich maseczek. Według japońskiego portalu informacyjnego Post 7, 17-letnia licealistka sprzedawała takie maseczki nawet za 500 jenów. Powodem takich działań było to, iż szkoła, do której chodziła, zakazała jej pracy dorywczej, tzw. baito, a sama dziewczyna borykała się z problemami finansowymi. Co ciekawe, ten sam portal dotarł również do 34-letniej kobiety, która również sprzedawała używaną maseczkę swojej córki, która chodzi do szkoły podstawowej. Ech, dokąd zmierzasz, Japonio?
Mangę Black Clover czeka około 3-miesięczna przerwa. Nie jest to jednak spowodowane problemami zdrowotnymi autora Yukiego Tabaty, a zwyczajnym odpoczynkiem i zaplanowaniem finałowego arku tej serii. Szanuję. Z okazji dziesięciolecia light novel ReZero Kara Hajimeru Isekai Seikatsu na Twitterze odbyła się transmisja na żywo, w której to jej autor Tappei Nagatsuki odpowiadał na pytania fanów. Jednym z nich było, czy Subaru i Emilia na końcu wezmą ślub. Autor nie odpowiedział dosłownie na to pytanie, tylko zapewnił, że ReZero na pewno będzie miało szczęśliwe zakończenie. To otworzyło wielu fanom furtkę do przemyśleń, czy Subaru będzie na końcu z Emilią, czy może Rem, a może Harem? Japońska strona streamingowa Anime Anime opublikowała wyniki ankiety, w której to zadali pytanie swoim subskrybentom, jaką zapowiedź kolejnego sezonu anime chcielibyście usłyszeć. Wyniki tej ankiety mogą zaskakiwać, bowiem na pierwszym miejscu znalazł się Haikyuu. Drugie miejsce zajął Fugou Keiji Balance Unlimited, a na trzecim stopniu podium jest Yagate Kimi ni Naru, znane w Polsce jako Gdy zakwitnie w nas miłość. A wy na ogłoszenie jakiej kontynuacji czekacie? Pewnie Noragami. <laughs> Znana jest nowa data premiery filmu kinowego Dragon Ball Super Super Hero. Pierwotnie miało to być 22 kwietnia, jednakże atak hakerski na serwery Toei Animation spowodował, że trzeba było wstrzymać premierę. Teraz podano nowy termin 11 czerwca 2022 roku. I trzymamy kciuki, żeby tym razem była to data ostateczna. Zostajmy jeszcze przy Toei Animation, albowiem studio to niedawno ogłosiło wydanie Sailor Moon Cosmos. Będzie to dwuczęściowy film, który przedstawi finałowy wątek mangowy Bishoujo Seishin Sailor Moon. Premiera tych dwóch filmów zaplanowana jest na 2023 rok. To wszystko na dzisiaj. Już niebawem spodziewajcie się kolejnego odcinka, który uzupełni dotychczasowy zbiór najważniejszych informacji w branży. Do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć!